Witajcie. Drodzy Państwo, niestety ten filmik tym razem nie będzie specjalnie żartobliwy i specjalnie w jakiejś tam formie stand-upowej, yy, ponieważ będzie dotyczył wojny. Yy, a dokładnie wojny na Ukrainie i tego, jak rozmawiać z dziećmi, jak w ogóle yy, ugryźć temat wojny yy, w kontekście naszych dzieci, dzieci, młodzieży, yy, bo takie pytania i od takich rodziców i nauczycieli tych pytań dostaję całe mnóstwo. Państwo dzwonicie, piszecie, nie idzie tego po prostu jakby nadążyć z odpisywaniem, odpowiadaniem, więc pomyślałam, że to po prostu najprostszą formą, najbardziej taką dostępną będzie może nagrać filmik, który w moim założeniu fajnie byłoby, gdyby udzielił Państwu tych odpowiedzi na te główne pytania, bo te główne pytania rzeczywiście się przejawiają u wielu z Was, jakby pytania się powtarzają. Pierwsze pytanie to jest takie, czy w ogóle z dziećmi rozmawiać na temat wojny. Drodzy Państwo, no czy Wam się to podoba, czy nie, to tak, z dziećmi trzeba rozmawiać, nie tylko na tematy wojny, ale na wszystkie inne trudne tematy. Po co? Po to, żeby dzieci dostawały potrzebne informacje i żeby bardziej rozumiały sytuację, która ma miejsce. Co nie znaczy, że mamy te nasze dzieciaki straszyć, mamy katastrofizować, udzielając odpowiedzi to, co będzie, jak może być w ogóle. Nie. Udzielając odpowiedzi, rozmawiając z dziećmi o wojnie, musimy się skupić na faktach, na prawdzie i, na, i dostosowywać treść wypowiedzi do wieku naszego dziecka. Żeby sobie ułatwić to zadanie, to taka podpowiedź, wy bardziej te dzieciaki, drodzy Państwo, słuchajcie, wszyscy ich słuchajmy bardziej, niż udzielajmy im odpowiedzi. Jeśli jest, jakby mechanizm jest taki sam, jeśli my jako dorośli mamy jakiś problem, z czymś sobie nie radzimy, czegoś się boimy, to my potrzebujemy drugiego człowieka, który nam to pomoże zrozumieć, w jakiś sposób nam to wyjaśni, ale niekoniecznie potrzebujemy rad, wskazówek, a już na pewno, drodzy Państwo, nie potrzebujemy obietnic, że wszystko będzie dobrze i się ułoży. Kontrowersyjne, tu pewnie wszyscy albo większość się zastanawia, o co mi chodzi i dlaczego. Otóż, drodzy Państwo, dlatego, że dorosły ma budować poczucie bezpieczeństwa u dziecka, bazując na prawdzie i na własnej wiarygodności. Jeżeli ja powiem dziecku, że wszystko będzie dobrze, a okaże się, że nie, no to podwalam jakby swój autorytet i swoją prawdziwość. To jest trudne, bo my niestety jesteśmy nauczeni, no bez urazy, ale bardziej jakby Oszukiwać rzeczywistość, kolorować rzeczywistość i kłamać jako dorośli w kontekście dzieci, niż mówić im prawdę. Prawda jest trudniejsza i jest bardziej niewygodna, ale jeśli pytacie mnie o wskazówki, to ja odpowiadam. Tak, rozmawiamy z dziećmi, dostosowujemy treść wypowiedzi i mówimy dzieciom prawdę, co nie znaczy, że mówimy, sprzedajemy dzieciom surową prawdę, czyli mówimy o rzeczach, o które one nie pytają i o których one nie muszą wiedzieć. Myślę tutaj o takich drastycznych obrazach wojny i tego, z czym ta wojna się wiąże. Natomiast mówimy o tym, że tak, że rozmawiamy o wojnie, że wojna na Ukrainie trwa, mówimy tutaj, kto kogo zaatakował, mówimy, od kiedy trwa. Można też dzieciom powiedzieć, że dużo się teraz o tym mówi, dlatego że wojna nie jest fajna, że wojna się zawsze wiąże z czymś smutnym, ludzie wojny nie lubią, ludzie wojny nie chcą i to jest bazowanie na faktach. Nie musimy mówić niczego więcej i tak jak mówię, bardziej nastawmy się na słuchanie i na odpowiadanie na konkretne pytania i nie obiecujmy, że będzie dobrze, bo tego nie wiemy, niestety, ale tego nie wiemy. Drodzy Państwo, i kolejna sprawa, nie katastrofizujmy w swoich wypowiedziach tego, co będzie, czyli że wojna może być w Polsce, że może być różnie. Dzieci tego nie potrzebują. Poza tym kontekst wojny w naszych głowach jest absolutnie inny niż kontekst wojny w głowach dzieci. Myślę tu o dzieciach przedszkolnych, dzieciach w pierwszych szko- klasach szkoły podstawowej. Dzieciaki są bardziej elastyczne na przyjmowanie trudnych wiadomości. Jakby problem rodzi się nie tyle w dzieciach, co w nas, drodzy dorośli, rodzice i nauczyciele, bo to my boimy się o tym mówić, a niekoniecznie dzieci mają problem z przyjęciem tych informacji, więc myślę, że to jest ważne i warto o tym yy, pamiętać. Nie dajemy złotych recept, to już mówiłam, ale podkreślam to jeszcze raz. Yy, skupiajcie się na tym, co oni mówią, na słuchaniu, nie na tym, żeby udzielać im złotych rad. Państwo naprawdę nie musicie tych znać odpowiedzi na wszystkie ich pytania. Nie udawajcie nawet, że je znacie, bo to też zrodzi większy niepokój u dzieci. Skupcie się na faktach i na tym, żeby z tym dzieckiem po prostu być, żeby mu towarzyszyć i żeby usłyszeć to, co ono do nas mówi, niż na udzielaniu tych tak zwanych złotych rad i recept. Tego nie róbmy, to pod, podważa tylko nasz autorytet jako, jako osoby dorosłe, te, które mają zapewniać poczucie bezpieczeństwa. Kolejny taki aspekt, który gdzieś się pojawia w Waszych pytaniach i który trochę, o który się trochę boję, to jest Taka sprawa, żeby, drodzy Państwo, my nie zasypujmy tych naszych dzieci informacjami o wojnie. Jeśli one są dzieci, które będą zadawały pytania, będą chciały o tym mówić, są dzieci, którym można udzielić informacji o tym, że taka sytuacja ma miejsce, ale są też dzieci, które w ogóle nie chcą słuchać o wojnie i mają do tego pełne prawo. Z różnych powodów nie chcą o tym słuchać. I wtedy nasze zadanie polega na tym, żeby zostawić im taką furtkę, taką, taką jakby alternatywę do tego, że okej, szanuję, że nie chcesz teraz o tym rozmawiać, nie ma sprawy, ale pamiętaj, jeśli kiedykolwiek chciałabyś, chciałbyś ze mną o tym porozmawiać, o tym czy o jakimkolwiek trudnym temacie, to ja jestem i, i, i zawsze chętnie z Tobą o tym porozmawiam. I to jest taka furtka, która stanowi niezwykle ważny element terapeutyczny, daje dziecku przestrzeń yy, i odpowiedzialność za to, czy przyjść i porozmawiać, czy nie. Ale nikogo tu do niczego nie zmuszamy. To jest raz, dwa, nie zasypujmy ich informacjami. Czyli myślę to na przykład o szkole, że żeby nie było tak, że na każdej lekcji yy, nauczyciel pyta, tak, mówi o, o wojnie, pyta o wojnę. Nie, niech to zrobi jeden nauczyciel i zostawi temat. Szkoła, przedszkola bardzo ważny mają element terapeutyczny w kontekście tego, że są pewne rytuały i powtarzające się czynności. One dają nam poczucie bezpieczeństwa, określone pory, lekcje, przerwy, posiłki i tak dalej, i tak dalej. I tu jest ważny bardzo kontekst w tych czasach, w tym miejscu historycznym, w którym się znaleźliśmy, żeby zachować normalność, drodzy Państwo. Normalność, dlatego że na ten moment my musimy żyć przez duże ży. Pomagajmy, rozmawiajmy o tym, ale nie panikujmy, przepraszam, ale użyję tego słowa i nie dajmy się ponieść obsesji na punkcie tego, co się dzieje, jak się dzieje, bo przypominam, my, nasze emocje są emocjami naszych dzieci. One to wciągną. Nasz niepokój, nasz lęk, nasze niepoukładane emocje będą ich niepoukładanymi emocjami i wtedy żadna rozmowa tak naprawdę nie pomoże, bo one nie będą bazować na tym, co słyszą, tylko na tym, co czują i widzą, że się z wami, z nami dorosłymi dzieje, ok? To jest też taki bardzo, bardzo ważny element. No i myślę, że tyle z takich bardzo ważnych, powtarzających się waszych pytań, a i myślę, że ważnych odpowiedzi w kontekście tego, jak rozmawiać z dziećmi. Nie bójcie się rozmawiać z dzieciakami, słuchajcie, nie musicie znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Pamiętajcie o sobie, o swoich emocjach, bo dzieci uczą się nie przez to, poprzez to, co słyszą, tylko poprzez to, czego doświadczają. Życzę nam wszystkim dużo, dużo wytrwałości, nadziei, odwagi i wiary w to, że jutro nie przyniesie gorszych dni, tylko że to wszystko jakoś się poukłada. I wierzę w to, że jak śpiewał Czesław Niemen, ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to.